Dzień dobry. Witam Państwa na kolejnych zajęciach z malarstwa. Te zajęcia są ostatnimi w formie internetowej. Zapraszam serdecznie na zajęcia w formie stacjonarnej, które rozpoczną się już w sierpniu. Nie mogę się doczekać. Tematem dzisiejszych zajęć, naszych ostatnich w takiej formie, będzie słońce. Aura temu sprzyja. Słońce bardzo mocno operuje i myślę, że jest to wdzięczny model do twórczości. Przygotowałam Państwu przykłady różnych prac, aby Państwa nastroić do, do własnej twórczości. Namawiam jak zawsze do mieszania technik, do używania kredek, farb, ołówków, pasteli, co Państwu w duszy zagra. To są ostatnie zajęcia w tej formie, jak mówiłam, i takie właśnie z przykładami prac znanych i nieznanych artystów, którzy podejmowali tematy. Dzisiejszym tematem jest słońce. Na zajęciach stacjonarnych będziemy poznawać różne techniki. Będzie nam łatwiej, nie przez internet, tylko na żywo, bym Państwu pokazywała różne metody pracy. Zatem zapraszam dzisiaj do słońca. Pierwszą pracą jest bardzo znany obraz. Impresja Wschód Słońca Claude'a Moneta. Zobaczcie Państwo, jakim pretekstem do obrazu było słońce. Jak pierwszy raz został namalowany obraz w formie impresji, nierealistycznie, tylko wrażeniowo. Artysta wyszedł w plener, do tego też Państwa namawiam i bardzo możliwe, że również nasze zajęcia będą też odbywały się w plenerze. Zobaczcie Państwo, jak po prostu potraktował słońce artysta. Jak kółko. Kółko, które ma swoje odbicie w wodzie. W wodzie i jak pięknie też niebo odbija się w wodzie. I jak postacie łodzie odbijają się w wodzie. Dźwigi. Tutaj mamy taką pracę, gdzie słońce jest jakby poza kadrem. Poza kadrem, ale jeszcze jego blask widoczny jest tutaj.
To praca Milleta, Anioł Pański. Nie widzimy tutaj bezpośrednio, jak mówiłam, ale widzimy światło też padające na postacie. Przykłady takich prac również za chwilę Państwo zobaczycie. Tu mamy też przepięknie wrażeniowo pokazane słońce, pokazane światło i przy, przenikające się pięknie kolory. Blask słońca i piękne błękity nieba. I jak pięknie namalowany jest, zobaczcie Państwo, horyzont i niebo, i morze. I jak dostojnie wygląda okręt, żaglowiec i parowiec, który zabiera go do złomowania, do zniszczenia. I jaki niepokój budzi to namalowane słońce, odblask słońca. A tu mamy tak pokazane słońce, pejzaż w słońcu Van Gogha. Zobaczcie Państwo, jak pięknie odbijają się światła w koronach drzew i jak potraktowane jest również słońce. Znowu jako kółko, ale jednak przez to użycie formy tak malowanej jest to bardzo ekspresyjna praca, jak właśnie twórczość Van Gogha. To również jego praca, pejzaż oświetlony mocno słońcem, pejzaż w słońcu. Tu również zobaczcie Państwo, jak podkreśla blask słońca, kolor żyta. I jak piękny jest kontrast przez to, to światło, które jest tutaj w zbożu i takie pochmurne trochę niebo, może właśnie od, od dymów z kominów. I mamy też takie, pełnia lata Van Gogha. Zwróćcie Państwo uwagę, że niebo jest tutaj zielone. Zielone z żółtą kulką i niebieskie skały.
Tu również mamy niebo pełne słońca i zaznaczona w tej żółci żółta kula na środku i jak widać, jak światło pięknie rozchodzi się po całym obrazie. Tu również mamy słońce potraktowane w formie koła. Ekspresyjnie. Też kompozycja, zwróćcie Państwo uwagę, jest ekspresyjna przez tak pokazany konar drzewa. Tu również mamy słońce i też można tak pokazać słońce. To praca Paula Gauguina. Również tutaj mamy słońce, które dopiero wstaje, które jest jakby tłem dla postaci. Również tutaj, zobaczcie Państwo, słońca nie ma tak naprawdę. Słońce odbija się w dymie z ogniska. A jednak jest tu światło i blask. A tu mamy też łunę od słońca zachodzącego. Widzicie Państwo, słońce nie musi być w formie kuli, nie musi być pokazane jako ostro świecące słońce. To może być wschód, to może być również zachód i to może być też słońce, którego nie widać poza kadrem. I możemy widzieć to słońce w odbiciu, w odbiciu na postaciach, na roślinach, w pejzażu. Może być to tuż przed zmierzchem, tak jak jest właśnie w tym obrazie Józefa Chełmońskiego. Tutaj też zobaczcie Państwo zachodzące słońce, które jest przepięknym tłem dla ptaków. Zwróćcie Państwo uwagę również na gamę kolorystyczną. Nie są to ostre tak kolory, jak w twórczości Vincenta van Gogha. Są to naturalne kolory, realistyczne.
A tu znów mamy przykład malarstwa Turnera. I zobaczcie Państwo, jak światło odbija się w wzburzonym morzu, jak dużo się dzieje na tym obrazie, a jednak gdzieś tam jest słońce. Gdzieś się odbija, gdzieś pojawia, gdzieś jest poblask. Jest i na niebie, i w wodzie. I jak pięknie kolorystycznie jest rozmalowany ten obraz. Zobaczcie Państwo tutaj w prawym górnym rogu gdzieś przebija błękit nieba. Piękny, jasny błękit nieba. Tutaj mamy również rozświetlone chmury od słońca i ich odbicie w wodzie. I gdzieś pojawiające się właśnie znowu w prawym górnym rogu chmury z przebitką błękitu. Namalowane niezwykle wrażeniowo i przepięknie kolorystycznie. Gdzieś zaznaczone. Tu również to słońce wygląda, jakby płonęło. Jak dużo się dzieje na tym obrazie. Widać jakby za mgłą budynki, niebo i światło. Żółte światło. Tutaj zobaczcie Państwo, jak pięknie pokazane jest słońce, którego tak naprawdę tutaj nie widzimy namalowanego, tylko widzimy je w odbiciu roślin, na łące, w postaciach, jak pięknie oświetlone jest postać. Widzę, widać, że to słońce jest bardzo mocne. Jak tutaj na sukni pięknie odbija się słońce i na parasolce, która to właśnie daje cień postaci, chroni ją przed słońcem. I zobaczcie Państwo, jak też cienie pokazują też, skąd pada słońce i jak mocne ono jest. Jaki blask bije od słońca. Przepiękne światło. I tutaj mamy słońce, którego nie widać, a widzimy w odbiciu. Poprzednia i ta praca są autorstwa Claude'a Moneta.
Też zobaczcie Państwo światło na budynku, na budynkach, bo też i w tle budynek jest oświetlony i odbicie tego budynku w wodzie. Też mamy tutaj tego samego autora, Stogi. Jak rozświetlone słońcem, jak gorące, czuć gorąco w tym obrazie. Rozpalone lato. Słońca też nie widać, ale widać te żółte podbicia naokoło roślin, to światło, które jest w zbożu i te cienie, które padają od słońca. I tu mamy katedrę, która jest wrażeniowo bardzo namalowana i bardzo słoneczna, bardzo oświetlona. Widać w niej słońce, chociaż nie widzimy słońca na obrazie, tak jak w malarstwie Van Gogha, który po prostu pokazał nam słońce. Tu w inny sposób artysta pokazuje słońce. Mamy też takie pokazanie słońca. Dzieci w ogrodzie. Nie widzimy słońca, ale czujemy go, że jest mocne, daje ostre cienie od postaci, a postacie też bardzo mocno są oświetlone. Zachęcam Państwa do obserwowania i spróbowania namalowania właśnie czy to samego słońca, czy odbicia właśnie z, w postaciach, czy w roślinach. Tutaj też widzimy światło. Może te konary, te drzewa troszkę przysłaniały słońce, a tam może oświetlona jest bardzo nasłoneczniona łąka. Mamy też taki widok słońca, który oświetla postacie pracujące. Czy też takie. Nie widzimy słońca bezpośrednio, ale widzimy mocny blask jego. Może to zachodzące słońce. To praca Wyczółkowskiego. Zobaczcie Państwo też, jak kontrastowo są namalowane i fiolety z żółcią, zielenie z żółcią, błękity, pomarańcze, ostro, pięknie namalowane. Tutaj również widzimy słońce w odbiciach, odbiciach w żlebach gleby czy w zwierzętach.
Mamy też taką, takie pokazanie słońca. I również takie. Portret, postać dziewczynki malowana z dołu, siedząca na gałęzi, na żerdzi. A zobaczcie Państwo, jak pięknie tutaj operuje słońce w postaci. W szatach, w twarzy, tutaj osłoniętej kapelusikiem, więc tylko tutaj pada światło. Na sukienkę i tutaj na buty, na nóżki buty. Jest to obraz Ilja Repina. A tutaj mamy las. Oświetlony pięknie słońcem las, którego też nie widzimy samego słońca, tylko widzimy go w odbiciach na korach drzew, na mchu, na trawie. To praca Szyszkina. Realistycznie namalowane. Jak również ta jego praca dęby. Zobaczcie Państwo, jak światło pokazane, jak słońce bijące. Widzimy w cieniach, które padają tutaj. Jak pięknie kontrastowo pokazane jest światło. Czujemy, że tu bardzo ostro świeci słońce, że tu jest bardzo słonecznie w tym obrazie, chociaż wizualnie nie widzimy samego słońca. Można również tak pokazać słońce. Nie jest pokazane, nie jest pokazana kula, ale jest pokazane światło. Światło i odbicie. Słońce, może zachodzące, i odbicie tego światła. To praca Piotra Potworowskiego. A tu mamy pracę Józefa Czapskiego i zobaczcie Państwo też, jak widać, jak artysta namalował wpadające do wnętrza słońce, światło słoneczne. Również tutaj, jak rozświetlona jest dalsza część kompozycji w obrazie, jak nasłoneczniona jest w dal w tej pracy. I tak pokazane słońce. To też praca tego artysty. Bardzo prosto i wymownie.
Mamy też tak pokazane słońce, którego nie widzimy. Wizualnie nie jest namalowane, ale przez padające właśnie cienie i też ten żółty kolor może nas naprowadzać, że jest to słońce, że tu mocno operowało słońce, gdy artysta tworzył swoją pracę. A tym artystą jest Hockney. Tu mamy w taki sposób. Zobaczcie Państwo, namalowane może nie słońce, ale słońce jest tutaj, światło słoneczne jest tutaj budulcem kompozycji całej tej pracy. Widzimy odbicie słoneczne w pejzażu i też wpadające światło do wnętrza obrazu. Na ściany, na podłogę. Światło buduje nastrój, jak i cała kompozycja. To praca Edwarda Hoppera, który często nazywany jest malarzem samotności. Zobaczycie Państwo następny jego obraz i też jak światło słoneczne wpadające do wnętrza buduje i całą kompozycję, i buduje postać. Też tutaj odbija się światło słoneczne. Ten malarz bardzo często wykorzystywany jest w kadrach filmowych. Myślę, że rozpoznajecie Państwo niektóre z tych obrazów i kadrów. Tutaj również tego samego autora, zbudowane światłem wnętrze. Też takie nastrojowe, smutne, nostalgiczne prace. Zobaczcie Państwo, jak pięknie buduje światło całą tutaj strukturę obrazu. I na ziemi, i tutaj wpadające pięknie światło. Widać jeszcze drugie pomieszczenie i na postaciach. Jak pięknie buduje całą postać. Cień i światło. Światło i cień. Zbudowana jest postać i mnóstwo słońca w tej pracy. Tu mamy taki przykład.
Pokazania słońca wpadającego do altany Gierymskiego. Jest to studium altany. Też nie widzimy samego słońca, ale widzimy pięknie padające cienie od tutaj zbudowanej altany, od tych żerdek i światło, światło słoneczne i czuje się, że jest tu mnóstwo słońca. To również praca tego artysty właśnie w altanie. I też czujemy to słońce. Nie widzimy go, ale widzimy w świetle, które pada na stół, na postacie, na rośliny wokół. Mamy też takie pokazanie słoneczka. I też jest to kulka i wokół mamy światło, ale też różne dotknięcia pędzla. Jest i ciemność, jeśli chodzi o kolor, jest i jasność i są tutaj kreski kolorowe nawiązujące do samego, do koloru słońca. To praca Claude'a Moneta. A tutaj mamy słońce odbijające się w śniegu. Pędzla Juliana Fałata, mistrza malowania śniegu. Zobaczcie, jak tutaj jest, jakie tutaj jest światło w tym śniegu. Jak pięknie rozmalowane jest w bieli, a czujemy, że jest to bardzo nasłonecznione. Nie pojawia się tutaj żółty tak kolor, ale widać w tym, w tej pracy, że był to bardzo słoneczny dzień. Zimowy, ale słoneczny. Tak samo tutaj jest zima, ale widzimy słońce. Widzimy przez te wszystkie nasłonecznione miejsca i cienie padające. Jest to też sposób na pokazanie słońca. Możemy też w taki sposób zobaczyć słońce. Mrocznie i groźnie. Gdzieś w oddali jest słońce. To praca Zdzisława Beksińskiego. Również tutaj mamy słońce, które gdzieś tam daleko przebija się za mgłą, za chmurami i jest tu. Od jasności schodzimy w mroki, mroki ciemności. Ale góra, widzicie Państwo, jest nasłoneczniona. Jest tutaj też słońce w tej pracy. Mamy też tak nasłonecznioną pracę. Mnóstwo słońca, radości.
W kwitnących, kwitnącej magnolii. Pięknie rozmalowany też, pięknie rozmalowane też niebo. Niebo i zobaczcie, jak tutaj, ile słońca jest w tej zieleni, w tej trawie. Możemy też tak zobaczyć. Niebo. Jak zachodzące słońce. Nie widzimy tutaj słońca, ale czujemy, że jest, że zachodzi, że to jest poblask już zachodzącego słońca. To praca Leona Wyczółkowskiego. I mamy też taką ulę w słońcu, gdzie się czuje, że to jest pełnia lata. Chociaż kolory liści sugerują, że może to być już jesień, ale jest to tak nasłonecznione i te kwiaty widać na, na łące, że jednak skłaniałabym się, że to jest lato. Bardzo słonecznie, bardzo słoneczna praca. Możemy też tak zobaczyć słońce. To praca Nikifora, jednego z największych kolorystów. Namalował słońce, jak widział tego dnia, z takimi promieniami. Tutaj widzimy, że zobaczył słońce w taki sposób, jak kilka chwil temu pokazywałam w pracy Leona Wyczółkowskiego. Zobaczcie Państwo tutaj słońce odbijające się w górach i pięknie rozmalowane okolica, Krynica. Namawiam Państwa też do używania akwareli. Jest to technika gestu. Mam nadzieję, że poznamy ją, jak już będziemy mieć zajęcia stacjonarne i razem będziemy ćwiczyć różne techniki. I tutaj mamy też tak zobaczone słońce, pokazane. Artysta tak widział słońce i taki miał świat. To Teofil Ociepka. Słońce z chmurkami i z niesamowitymi zwierzętami i też pełne kolorów pięknych prace. To również praca tego artysty. I słońce.
I na koniec znów praca Claude'a Moneta, od której rozpoczęła się impresja. Zachęcam Państwa do szukania, poszukiwania swojego świata, swojej formy, używania różnych technik i spróbowania się ze słońcem. Czy to pokazania słońca właśnie przy pomocy kuli, która może być pretekstem do dalszego rozmalowania pracy, a może po prostu będzie to zachód, wschód słońca, a może będzie to pretekst, by pokazać piękne światło na twarzy osoby portretowanej. Życzę udanych prac, twórczego, pięknego wysiłku i w końcu mogę to powiedzieć, do zobaczenia realnie na zajęciach. Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.